O.
No, w dziewięćdziesiątych latach ten ciągniczek.
Raz, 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 raz.
Zobaczyłem coś takiego, zakochałem się.
Eee, odpaliliśmy tutaj live'a. Mamy, słuchajcie, prezentację teraz ciekawych motocykli.
Czyli to jest na wzór, widziałeś, zainspirowałeś się.
Dokładnie tak. Składany jest z lampy przednie, Hanomag, pięćdziesiąty pierwszy rok, ciągnik rolniczy, przednie koło Hayabusa, to jest tylne koło zamontowane z przodu.
Przepraszam.
To mi się podoba, to jest po skibowemu. No. Tylne koło z przodu. Pierdolę, coś niesamowitego.
E, co poza tym? Błotnik przedni jest do C Z sto siedemdziesiąt pięć, poszerzony, wytalejowany, e, a reszta to po prostu jak do łba wpadł.
Coś jest, a to, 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 to dobrze wygląda, słuchaj, jakaś wajcha też od ciągnika tutaj z boku.
No, to pozwala biegi zmieniać, ewentualnie panią służy, przenosi w czasie.
I przeniesie w czasie.
Przenosi w czasie, rozumiem. Coś niesamowitego. No, sam to projektowałeś, czy ktoś ci pomagał?
Samemu.
Samemu, samemu. W domu tak po prostu metodą e, Adama Słodowego.
Dokładnie tak.
Czy to jest twoje pierwsze dzieło, czy robiłeś już kilka przeróbek?
To jest, to jest pierwsze dzieło, co roku coś jest grzebane, rozbierane, przerabiane.
Rozumiem, rozumiem. Czyli twój projekt, twoje dzieło, e, ile już na nim przejechałeś tak mniej więcej?
No słuchaj, w Łebie jestem po raz piąty.
Po raz piąty. Brawo, brawo, okrągły jubileusz. Jeszcze raz przypomnij, skąd przyjechałeś?
E, ze Sępólna Krajeńskiego.
Sępólno Krajeńskie, jest coś takiego, jest coś takiego. Cudownie.
Panewki się nie obracają.
Panewki się nie obracają. Genialnie. Trąb, widzę, że ma trąbki nawet, trąby nawet, ma, ma, ma klakson. Ma klakson. Ma klakson. Brawo, pięknie. Mówisz do niego jakoś? Pitunia, pitunia. To żab, na żabcie nie wygląda. Wygląda na Godzillę, powiem ci. Dobrze, piękna maszyna. Kolega Leszek tutaj oznakowany. Gratulacje, dziękujemy. I zwiedzamy dalej, zwiedzamy dalej. Kochani, kolejna maszyna, w której napis wszystko mówiący o właścicielu, o właścicielu I love wódka. Jak to mówią, był kiedyś program Wódko pozwól żyć Wasilewskiej. Podejrzewam, że właściciel był jednym z bohaterów tego programu. E, parę słów na ten temat jest kolega o...
Witam.
Cześć, cześć, jak mamy na imię?
Krzysztof.
Krzysztof. Powiedz mi, pierwszy raz na Bike Week Łeba?
Nie, ja jestem od samego początku, jak to były zloty robione i nie przepuszczę żadnego.
trzynaście lat, trzynaście lat na początku. Brawo, weteran, weteran, słuchajcie. Jak weteran w Wietnamie, tak weteran w Łebie. Pięknie, cudownie.
Motor ma czternaście lat.
czternaście lat, czyli motor jeden rok starszy od y, naszego zlotu.
Mam Opla na punkcie Opla, kupiłem Opla i zbudowałem maszynę.
Ale, ale serio? Z części Opla?
Tak.
Opel A dwa zero.
Wygląda trochę jak z części Starego Stara. No.
Znaczy klucze są po tacie, zrobione półki na nogi.
Pięknie, klucze, właśnie oryginalne półki na nogi, to trzeba zobaczyć. Rzeczywiście taki klucz chyba francuski, coś w tym stylu. Dobrze.
Zużyłem trzy błotniki od W S-ki, tylko są poszerzone.
Pięknie, czyli to jest twoja indywidualna przeróbka.
Tam z tyłu też są od W S-ki, też poszerzone, dobudowane.
Pięknie. A Wszystko z metalu, cudownie.
wszystko z metalu.
A powiedz mi, siedzenie z barana, z owcy czy z niedźwiedzia?
yy, Wygląda tak, że to by grzało, a w zasadzie chłodzi.
Co ty powiesz? Aha, czyli ale to jest ale owieczka, niedźwiedź, nie wiadomo.
No takie, takie żona przywiozła, nie wiem.
Tak jest.
Motocykl nazywa się Hektor.
Hektor, o, to pierwszy motocykl
Tak, na tablicy znamionowej w dowodzie rejestracyjnym jest wpisane jako Hektor.
Hektor lat czternaście.
Moja ksywka z wojska.
Twoja ksywka z wojska.
Tak.
Byłeś kapralem czy byłeś szeregowym?
Służbę na radarze nad morzem rozwoziłem.
Czyli łapałeś szpiegów.
Pełne dwa lata, po plaży i po pojazdu, bo na jedną wieżę nie było dojazdu.
Jasne, pięknie, Hektor, kolega Hektor, jego cudowna maszyna. E, tak patrzę na te siedzenia, to bardzo mi to zainspirowało. Nie, nie wiem, czy wiecie, jaka jest różnica między episkopatem a e, starym tramwajem. Episkopat ma bardziej zjechane siodełka. Tak, tak się zainspirowałem, patrzę na te siodełka. Dobrze. E, I przechodzimy do kolejnego.
Przyjechałem z Człuchowa.
Człuchowa, pięknie, to też niedaleko miałeś. To, to niedaleko Chojnic.
Tak.
Kolega z Chojnic, niedaleko. Czyli północna Polska, Człuchów. To, to już Kaszuby nie, to jeszcze Prawie, jeszcze, jeszcze nie Kaszuby.
Prawie.
Okej, i słuchajcie, tutaj no, widać od razu design amerykański, taki country rockowy, e, fajne, fajne e, właśnie siedzenia, frędzelki, które kojarzą się z amerykańskim rockiem, z e, muzyką country. E, te wykończenia bardzo takie stylowe i poprosimy teraz właściciela, żeby coś tam powiedział parę słów. Widać, że kocha Amerykę, kocha Amerykę, kocha e, ten klimat i ten styl. No właśnie, skąd ten pomysł na, to jest taki twój, w twoim stylu, w twoim duchu ten motocykl, motocykl zrobiony?
To jest mój styl, rok produkcji siedemdziesiąty.
Wow, to tu słuchaj, starszy od mojej matki.
Całość jest, całość jest przeróbka moja zrobiona, silnik jest Volkswagen Golf trzy od trójki, skrzynia Garbus.
Silnik samochodu.
Tak, silnik samochodu.
Coś niesamowitego. Pięknie się jeździ, w trzy osoby można jeździć?
Można nawet cztery.
Można cztery. No i bardzo dużo ta tutaj bagażniczek. Można spokojnie czwartą osobę zmieścić.
E,
Skóra z kota Kaczyńskiego.
Kot Kaczyńskiego, tak. Słuchaj, e, powiedz mi, no, na pewno byłeś na wielu zlotach. Po raz który jesteś tutaj e, w Łebie?
Prawie od początku. Prawie od początku.
Prawie od początku. E, powiedz, skąd jeszcze przyjechałeś?
Sępólno Krajeńskie.
Sępólno-Krajeńskie. I jak masz na imię?
Adam.
Adam. Pięknie, cudownie. Brawa dla Adama i jego amerykańskiej maszyny Sępólno-Krajeńskie. Panie, nie wiem, czy zostało jeszcze coś do obejrzenia, obgadania. Jeżeli e, nie widzieliśmy jeszcze coś.
A wanna już była?
Idziemy na tą drugą stronę.
Wanna była. Była.
Tu już wszystko chyba było, tu już wszystko widzieliśmy. E, myślę, że jury będzie miało, jak to się mówi tradycyjnie, ciężki orzech do zgryzienia, żeby e, Marcin nie wiem, czy zauważyliście, tutaj bardzo dzielnie filmuje wszystkie, e, wszystkie właśnie maszyny.
Na żywo jesteśmy, no.
Jesteśmy na żywo.
Jesteśmy na żywo, pozdrawiamy wszystkich.
Pozdrawiamy, pozdrawiamy, zapraszamy. Jesteśmy na żywo, a nie na martwo. Kochani. I tutaj zwiedzamy, a no tak, e, motocykl z pieskiem. Cześć, cześć, cześć. Jak piesek się nazywa?
Diego, poznaliśmy się w zeszłym roku już.
Właśnie, właśnie. W zeszłym roku wygrałeś, to w tym roku niestety nie możesz wygrać.
Nie, miałem drugie miejsce.
Drugie miejsce.
Pierwsze miał Batman, pamiętasz?
Słuchaj, psa pamiętam, ciebie nie do końca. Także...
To, co ja wam chciałem pokazać, to są całkowicie nowe konstrukcje w stosunku do tego, co było w zeszłym roku.
To, to nie jest ten sam motocykl, to jest inny.
E, nie, tutaj ten zielony namiot koło traka, najlepsza atrakcja z e, Łeby. Stoją kolejne dwa motocykle i tam jest wersja pełna, czyli pełna buda. E, mój motocykl Yamaha Wildstar, na którym przejechaliśmy z Diego już prawie trzydzieści tysięcy kilometrów przez Europę i Polskę.
On w zeszłym roku dostał drugie miejsce właśnie.
Drugie miejsce, tak, a w tym roku zrobiliśmy coś pod prąd, czyli przejechaliśmy motocyklem elektrycznym Polskę dookoła, bijąc rekord Polski. Diego jako pierwszy pies na świecie jechał motocyklem elektrycznym i jeszcze w takiej formacji e, po prostu e, w tripie dookoła Polski.
Widzę, że Diego doskonale się czuje w twoich motocyklach. To również siedzonko dla niego. E, powiedz jeszcze coś o tym, o tym, no widzimy B M W, ale jak, jak się Diego czuje? Bo tutaj na przykład deszczyk pada, bo tam w tamtym miał taki specjalny daszek.
Tak, tutaj, tutaj zaraz jak przejdziecie, zobaczycie, jest pełna wersja, to jest wszystko modułowe, czyli jest i to jest wersja wakacyjna, to jest zrobiona wersja dla Marcina, na zloty w Łebie
To, to jest wersja wakacyjna, taka.
Będę jeździł.
specjalnie. Wersja cabrio, tak, go wsadzimy tutaj i będzie z nim.
Będę jeździł w cabrio.
Słuchajcie, nie, tak na poważnie, moja konstrukcja, moja konstrukcja, którą widzieliście w zeszłym roku, była monolityczna i to już jest dopracowane, mamy elementów, czyli stelaż na różne motocykle. To, co nad stelażem, to jest kosz podstawowy, szasza, która chroni przed słońcem, przed wiatrem, którą możecie tam zobaczyć. Wersja cabrio, element numer cztery i jeszcze kosz na rzeczy, na ciuchy. Także w tej chwili ten mój, mój jakby patent, e, który mam na całą Europę, e, jest z pięciu elementów.
Podajnik karmy jeszcze.
Motocykliści mogą sobie zdecydować, czy chcą jeździć z cabrio, czy pełną wersją. Jest to już na kilka motocykli, także zapraszam Was do kontaktu.
Ale czy produkujesz to? Jesteś w stanie to...
Zacząłem to produkować, sprzedałem pierwszy motocykl. Jeżeli kolega z Dojedzie, to wręczam mu tutaj certyfikat, kosz numer jeden, który zasadniczo konstruowałem to na dużo ciężkie motocykle, tak jak moja Yamaha czterystokilowa, a co życie nie lubi nudy i pierwszy kosz poszedł na Hondę C B R. Na szczęście kosz mały, nie wystaje poza kask, jest to możliwe, Paweł z Nidą być może się tu pojawią.
Przejdziemy się tutaj jeszcze kawałek do, do dzikusa.
E, kolejny kosz też pod prąd, dostałem zamówienie, słuchajcie, na Harley'a Davidsona Trajkę, pies pięćdziesiąt kilo Wilczur, będzie jeździł e, też e, z, z koszem.
Cześć! A gdzie Bogu? Jest gdzieś tu? Ukrył się gdzieś.
Czyli specjalne konstrukcje dla piesków.
Ja idę po ten, idę po dyplomy.
No słuchajcie, ja może zaapeluję do was, żeby rzeczywiście przypomnieć swoje imię.
Jacek
Dzień dobry, dzień dobry.
Jacek, Jacek jest skąd?
z Poznania, nazywamy się z Diego Jack and Dog.
Słuchajcie, mamy tutaj ćmagę regionalną.
Jack and Dog, dobrze, Jacek i jego piesek. Słuchajcie, jeżeli ktoś zamówi taki właśnie cudowny motocykl z koszem dla pieska e, u Jacka, Jacek go sprzeda, to jest szansa, że Diego po raz pierwszy od roku zje jakiś ciepły posiłek.
Mamy tu jeszcze jakąś flachę. Mamy tu dyplomy. O.
O, i zdjęcie Diego, tak, pies wydaje się mądrzejszy od swojego pana.
Może nawet tak.
Nie, ale patrz, jest, jest, jest absolutnie
On ma, on, on ma chill, słuchaj. Ludzie mnie pytają, jak to jest, że on się czuje dobrze na zlotach. On ma chill.
tego dealera.
Obojętnie gdzie jesteśmy, czy w Łebie, to jest zarąbiście i on się czuje świetnie.
Widać, że to jest pies stworzony do motocykla. Stworzony dla Diego. Miejsce. Popieramy pieski i właściciel
Jakby Jacka nie było, to było pierwsze.
jest, jest szczepiony?
Oczywiście.
Cudownie, szczepiony jest głównie. Dziękujemy. Nie no, cudownie wygląda naprawdę. A, różne pozycje mieści się doskonale. Dobrze, no to kochani, to tyle e, tutaj co jury udaje się na obrady. Ciężki będzie werdykt. Musimy jeszcze kogoś do jury. No i e, o, o szesnastej, przypominamy, jest e, parada. Mam nadzieję, że wszystkie te cudowne w paradzie udział, także mamy jeszcze godzinę. Dajcie nam dosłownie pięć dziesięć minut i za chwilę będziemy głosowali nad właśnie wyborem maszyny roku i maszyny lotu. Marcin, jury.
Wejdziemy, tak.
Poprosimy kolegę dźwięki teraz. Chwilę ogłosimy werdykt, który z właścicieli, która maszyna wygrała w naszym konkursie, że będzie sporo maszyn, zaoferujemy trzy więcej, będą na pewno nagrody dodatkowe.
Słuchajcie, zapraszam tutaj do Łeby. Działamy cały czas, ja nie ogarniam tego już wszystkiego, live'y i co tutaj się dzieje, więc wyprójcie kolejnego live'a, najlepiej mieć włączony dzwoneczek, żeby przyszło do was powiadomienie, bo ja tutaj nic nie planuję, co dokładnie, o której i gdzie.
Kochani, poprosimy o muzykę i za chwilę.
Trzymajcie się!